Samorząd to jest umiejętność działania ponad podziałami, na rzecz zmian, po to, żeby żyło się ludziom wygodnie, a nie po to, żeby się kłócić i spierać. To jest domena partii. Dlatego uznałem, że jeśli chcę być skuteczny w samorządzie, nie mogę działać w partii politycznej. Bezpartyjność jest gigantycznym, ogromnym atutem, który się sprawdza praktycznie we wszystkich samorządach w Polsce, z wyjątkiem kilku największych miast, w tym Warszawy, bo partyjność zabija dobre pomysły. Jeśli PiS zgłosi dobry pomysł, no to on musi być przez Platformę odrzucony, no bo jest zgłoszony przez PiS i odwrotnie. Więc tutaj nie ma dyskusji merytorycznej na Radzie Miasta, tylko pytanie, kto zgłosił jaki pomysł, to opozycja musi być przeciwko. Więc muszę się zareklamować nieco. Nigdy w historii Warszawy nie startował na funkcję prezydenta nikt, kto miał tak duże, tak długie doświadczenie samorządowe jak ja. Bo praktycznie wszyscy kandydaci razem wzięci mają mniejsze doświadczenie, łącznie z panią prezydent, mają krótszy staż w samorządzie niż ja. Bo ja bardzo młodo zacząłem. W wieku 23 lat zostałem radnym, mając wówczas długie włosy i chodząc w ramonesce. I tak radnym byłem przez 4 kadencje, czterokrotnie wybierany. A ostatnie 4 lata byłem burmistrzem trzeciej największej dzielnicy w Warszawie. Ja jestem lokalny, ja jestem ursynowianinem, więc mam inną motywację niż burmistrzowie, którzy są na przykład z
Raciborza.
Raciborza na przykład. To burmistrz Żoliborza, tak? Z Raciborza jest.
Ale on akurat jest w porządku.
On jest w porządku, może jest porządnym człowiekiem. Ja go nie oceniam jako człowieka, natomiast jestem pewien, że burmistrz Żoliborza rządziłby skuteczniej i lepiej by rozmawiał z mieszkańcami, lepiej ich rozumiał, niż burmistrz spoza Warszawy. Bo tak po prostu jest świat skonstruowany, że bliższa ciału koszula. Bo mamy szansę po raz pierwszy w historii samorządu warszawskiego wprowadzić do Rady Miasta bezpartyjną reprezentację. Reprezentację na miarę decydowania o sprawach miasta. A rządzić poprawnie to za mało, bo Warszawa zasługuje na więcej.